No nie.
A skąd? Czemu? Za co? Za to, że nic nie robią?
Rząd się zawsze wyżywi, tak jak powiedział któryś tam z jakiś tam.
Ludziom kompetentnym się należą, natomiast czy nasza władza jest kompetentna, tego nie wiem.
Jak w Polsce się będzie żyło lepiej, to niech oni sobie też dają podwyżki. A nie widzę, żeby było lepiej.
Każdemu się należy podwyżka. Nawet mi czy pani.
Nie, absolutnie nie. Niech się wezmą do pracy najpierw.
Nie, i tak mają za dużo. Czemu mieliby jeszcze więcej dostawać?
Nie, nie uważam, że władzom należą się podwyżki.
Nie, absolutnie nie. Akurat nie w tym przypadku.
Wydaje mi się, że tak, że te pieniądze powinny pójść na przykład na służbę zdrowia.
Mm, nie, uważam, że im się nie należą podwyżki, ponieważ i tak dostają duże pieniądze, a za dużo nie robią.
Odmawiam odpowiedzi na to pytanie, aczkolwiek uważam, że premier zarabia za mało, zdecydowanie premier za, za, za mało zarabia i proszę panią, prezydent za mało zarabia. A to, że żona prezydenta nie ma uposażenia, to uważam, jest to skandal.
Biorąc pod uwagę, w jakiej mamy aktualnie stan państwa, a jeszcze do tego dochodzi pięćset plus, które jeszcze bardziej zrujnuje nasz budżet i przez co tak naprawdę mamy jeszcze większy w tej chwili już dług publiczny.
Chyba nie oni w ogóle powinni o tym decydować, czy sami sobie mają przyznawać podwyżkę. Ja bym sobie powiedział, dobra, dzisiaj, dzisiaj wezmę sobie parę tysięcy podwyżki. No, to nie tak powinno wyglądać.